Serdecznie witam panie i panów radnych województwa kujawsko-pomorskiego, marszałka województwa kujawsko-pomorskiego pana Piotra Całbeckiego wraz z zarządem. W naszym imieniu miło mi powitać i gościć państwa w przedstawicielstwie Urzędu Marszałkowskiego we Włocławku. Proponuję, aby oklaski odbyły się po prezentacji gości. Serdecznie witam Jego Ekscelencję księdza biskupa Krzysztofa Wętkowskiego, ordynariusza diecezji włocławskiej. Jego Ekscelencję księdza biskupa Andrzeja Wojciecha Suskiego, pierwszego biskupa toruńskiego seniora, honorowego obywatela województwa kujawsko-pomorskiego oraz wszystkich przybyłych duchownych. Serdecznie witam posłów na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, panią poseł Iwonę Michałek, pana posła Roberta Kwiatkowskiego, w zastępstwie pani poseł Joanny Borowiak, panią Irenę Wukowicz-Kwiatkowską. Serdecznie witam senatora Rzeczpospolitej Polskiej, pana Ryszarda Bobera, przewodniczącego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dziewiętnastego. Serdecznie witam reprezentującego wojewodę kujawsko-pomorskiego, pana Jacka Tarczewskiego, doradcę wojewody, oraz kujawsko-pomorskiego kuratora oświaty, pana Marka Gralika i przedstawicieli jednostek administracji rządowej w województwie. Serdecznie witam gospodarzy miejsca, władze miasta prezydenckie, prezydenckiego Włocławek, prezydenta pana Marka Wojtkowskiego oraz zastępczynię prezydenta, przewodniczącego Rady Miasta pana Piotra Kowala oraz radnych Włocławka. Serdecznie witam reprezentujących prezydentów miast regionu Bydgoszczy, pana Michała Sztybla, zastępcę prezydenta, Torunia, pana Pawła Gulewskiego, zastępcę prezydenta, Inowrocławia, panią Ewę Koman, zastępczynię prezydenta, Grudziądza pana Michała Czepka, dyrektora Wydziału Kultury, Sportu i Sportu Urzędu Miejskiego. Serdecznie witam przedstawicieli konwentów samorządu terytorialnego, powiatów, burmistrzów, wójtów, gmin wiejskich oraz przybyłych starostów. Serdecznie witam przedstawicieli samorządu z terenu powiatu włocławskiego, starostę, burmistrzów, wójtów oraz przewodniczących rad. Serdecznie witam przedstawicieli Stowarzyszenia Radnych Województwa Kujawsko-Pomorskiego, a w szczególności przewodniczącego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego trzeciej kadencji, pana Krzysztofa Sikorę, prezydenta Sejmiku Gospodarczego Województwa Kujawsko-Pomorskiego, konsula honorowego Ukrainy. Serdecznie witam magnificencję rektorów uniwersytetów oraz uczelni wyższych regionu, reprezentującego rektora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, pana prorektora, profesora Włodzimierza Jaskulskiego, Rektora Państwowej Akademii Nauk Stosowanych we Włocławku, pana doktora Roberta Musiałkiewicza, reprezentującego rektora Akademii Kujawsko-Pomorskiej w Bydgoszczy, pana Tomasza Sińczaka, adiunkta na Wydziale Nauk Prawnych, Społecznych i Humanistycznych. Pana profesora Adama Palmę, profesora w Akademii Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Gdańsku oraz wszystkich przybyłych przedstawicieli świata nauki i edukacji. Serdecznie witam dowódców formacji wojskowych, reprezentującego szefa Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych w Bydgoszczy, zastępcę szefa generała brygady pana Piotra Wagnera, szefa logistyki, dowódcę Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej w Toruniu pana pułkownika Edwarda Chyłę, reprezentującego komendanta Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia imienia generała Józefa Bema w Toruniu, zastępcę komendanta pana podpułkownika Romana Piotrowskiego, reprezentującego dowódcę ósmej Kujawsko-Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej pana podpułkownika Tomasza Pogranicznego, dowódcę osiemdziesiątego czwartego Batalionu Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej. Serdecznie witam prezesa Oddziału Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnych Województwa Kujawsko-Pomorskiego, druha pana Jarosława Herbowskiego. Witam również włocławskie służby mundurowe. Komendant miejską Policji we Włocławku, młodszą inspektor panią Annę Kochowicz, komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej we Włocławku, starszego brygadiera pana Macieja Krzemkowskiego, komendanta Straży Miejskiej we Włocławku pana Andrzeja Krajewskiego. Serdecznie witam konsulów honorowych Peru i Mołdawii. Serdecznie witam dyrektorów wojewódzkich jednostek organizacyjnych, dyrektorów departamentów urzędów marszałkowskiego, prezesów spółek prawa handlowego z udziałem województwa. Witam również dyrektorów wydziałów Urzędu Miasta Włocławek i miejskich jednostek organizacyjnych. Serdecznie witam przybyłych przedstawicieli fundacji, stowarzyszeń, związków zawodowych, organizacji harcerskich, młodzieżowych działających w naszym regionie. Serdecznie witam przedstawicieli Młodzieżowego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Witam również panią Krystynę Lewicką-Liter, która za chwilę opowie nam o dziedzictwie Kujaw Białych i ziemi dobrzyńskiej. Serdecznie witam przybyłych dziennikarzy i przedstawicieli lokalnych mediów. Witam również reprezentującego Klub Koszykówki Włocławek S A, dyrektora klubu pana Huberta Heymana, dyrektora Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej we Włocławku pana Piotra Nowakowskiego, dyrektor Centrum Kultury Browar B we Włocławku panią Lidię Piechocką-Witczak. W sposób szczególny chciałabym serdecznie powitać zastępcę dowódcy, szefa sztabu, generała brygady pana Petra Swobodę, reprezentującego dowódcę Centrum Szkolenia Sił Połączonych NATO w Bydgoszczy, któremu to centrum Sejmik Województwa nadał najwyższe wyróżnienie województwa kujawsko-pomorskiego, Stellę Kopernikana Kujawie e Pomeranie.
A także serdecznie witam konsul generalną Republiki Federalnej Niemiec w Gdańsku, panią Cornelię Pieper oraz premiera Saksonii Anhalt, pana Rainera Haseloffa wraz z delegacją. Teraz poproszę o gromkie brawa. I jeszcze raz serdecznie witam wszystkich Państwa. Bardzo cieszymy się z Państwa obecności. Szanowni Państwo, jakakolwiek społeczność, obchodząc święto, koncentruje się na związanych z nim wartościach, osobach i wydarzeniach. Święto, przypominając, odnawiając i aktualizując wartości, przekonania, prawdy, normy etyczne, wydarzenia, osoby, miejsca, daje okazję do ich głębszego zrozumienia i przeżywania. Tym samym wzmacnia wybrany kierunek działania jednostek, rodzin i różnego rodzaju wspólnot. Można powiedzieć za Klausem Zapotocznym, że święto nadaje sens życiu społecznemu, jest kreatorem teraźniejszości i treściami wybiega w przyszłość. Właśnie taki charakter ma święto województwa, które w tym roku obchodzimy po raz piętnasty. Od samego początku, czyli od dwa tysiące ósmego roku, staramy się, by było to święto wszystkich mieszkańców naszego województwa. Przez te piętnaście lat święto województwa przerodziło się w prawdziwy festiwal radości, solidarności i integracji, który trwa przez kilkanaście dni, odbywa się w wielu miejscowościach jednocześnie. W tym najważniejszym, najbardziej uroczystym dniu obchodów Święta Województwa, to jest siódmego czerwca, jesteśmy od samego początku przemian w jednej z trzech stolic byłych województwa sprzed reformy administracyjnej, we Włocławku, Bydgoszczy albo w Toruniu. We Włocławku ostatni raz gościliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, który wraz z wybuchem pandemii koronawirusa zapoczątkował wyjątkowo trudny okres w dziejach świata, kryzys, z którego trudno było nam się podnieść, a który jeszcze bardziej pogłębiła wojna w Ukrainie. Po trzech latach zatoczyliśmy koło. Byliśmy w tym czasie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Bydgoszczy, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Toruniu i dziś znowu jesteśmy z wami we Włocławku. Mam nadzieję, że tegoroczne zamknięcie tego cyklu przyniesie nam przeświadczenie, że jutro to perspektywa.
Droga naszych uroczystych sesji Sejmiku z Bydgoszczy przez Toruń do Włocławka to również ostatnia droga błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, który tu we Włocławku zakończył w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku swój męczeński szlak, wiodący właśnie z Bydgoszczy przez Gda- przez Górsk, Przysiek i Toruń do Włocławka. Dzięki pamięci o księdzu Popiełuszce, którego matka świętej pamięci Marianna Popiełuszko należy do grona honorowych obywateli naszego województwa, droga między Bydgoszczą a Włocławkiem prowadząca przez Toruń nabrała wyjątkowego znaczenia. Każde miejsce związane z ostatnimi godzinami życia i męczeństwa błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, a szczególnie Włocławek, jest dla mieszkańców naszego regionu ważnym znakiem pamięci nie tylko o kapłanie Solidarności, ale również o zwycięskiej drodze naszego narodu do wolności i suwerenności. Pamiątkowy krzyż przy tamie to tak naprawdę symbol zwycięstwa dobra nad złem, symbol wolności, za którą oddał życie ksiądz Popiełuszko, symbol walki o podmiotowość każdego człowieka, symbol moralnej, ewangelicznej odwagi, ważnej w każdym czasie i miejscu. Także dziś przypomina światu, że nie można pozostać biernym i nie reagować na łamanie praw człowieka oraz poniżanie jego godności. W historii świata takim przełomem, promykiem światła po mrokach średniowiecza była epoka renesansu, nazywana inaczej epoką odrodzenia. A ten promyk światła został rzucony przede wszystkim na człowieka i wszystkie jego sprawy. Homo sum humani nihil a me alienum puto. Epoka ta charakteryzowała się odwagą myślenia, śmiałością burzenia przesądów i przeciwstawiania się ciemności. W społeczeństwach budziły się nowe siły. Renesans to również czas wielkich odkryć geograficznych, a także naukowych, o których wiedza dzięki wynalezieniu druku w tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku przez Gutenberga szybko, jak na tamte czasy, się rozpowszechniała. Odkrycia największych umysłów tamtego okresu przedstawione w ówczesnych publikacjach inspirowały kolejnych uczonych do dalszych poszukiwań. Jednym z największych uczonych tamtego okresu, ale też ogólnie w dziejach ludzkości, był pochodzący z naszego regionu Mikołaj Kopernik, którego rok w naszym województwie i w całym kraju obchodzimy na pamiątkę pięćset pięćdziesiątej rocznicy jego urodzin. Nikomu nie trzeba przypominać o najważniejszym dziele Kopernika, De Revolutionibus Orbium Coelestium, którego pierwsze wydanie z tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego roku, jedyne, które ukazało się za życia słynnego uczonego, znajduje się jako jeden z istniejących na świecie pięciuset egzemplarzy w W zasobach naszej wojewódzkiej biblioteki w Książnicy Kopernikańskiej w Toruniu. W swojej publikacji Kopernik przedstawił założenia heliocentrycznej budowy Układu Słonecznego, które, jak uczono nas w szkole, wstrzymały Słońce, a ruszyły Ziemię. Jego odkrycie zapoczątkowało rewolucję naukową, której nic już nie było w stanie zatrzymać, nawet umieszczenie tego dzieła na indeksie ksiąg zakazanych. Odkrycie Kopernika jest powszechnie znane na całym świecie, ale w roku kopernikańskim chcemy przypomnieć również o jego innych osiągnięciach, między innymi w dziedzinie medycyny czy ekonomii. Chcemy, by stał się dla nas wzorem i przykładem łączenia różnych dziedzin naukowych, a także praktycznego wykorzystania nauki. Mikołaj Kopernik powinien stać się naszym przewodnikiem i patronem w procesie tworzenia społeczeństwa otwartego na innowacje, wykorzystującego technologie informatyczne, dla którego najważniejszymi wartościami są rzetelna wiedza i dostęp do wiarygodnych informacji. W naszym województwie zdajemy sobie sprawę, że dla postępu cywilizacyjnego niezbędne jest wdrażanie badań naukowych do gospodarki, bo tylko to może uczynić ją nowocześniejszą, bardziej wydajną, a przede wszystkim zrównoważoną. To, w jaki sposób dziś świat nauki będzie współpracował z przedstawicielami różnych gałęzi gospodarki, zdecyduje o kierunku rozwoju naszej przyszłości. My jako samorządowcy i politycy powinniśmy również pamiętać o Koperniku jako o urzędniku i polityku szczebla regionalnego. Mikołaj Kopernik jako członek kapituły warmińskiej pełnił ważną rolę w ówczesnym systemie administracyjnym. Zajmował się planowaniem przestrzennym, edukacją, infrastrukturą transportową, wydawaniem pozwoleń na działalność gospodarczą, ewidencją gruntów rolnych i zatwierdzaniem budżetu. A w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy będziemy w lipcu obchodzili dwudziestą piątą rocznicę reformy administracyjnej, która wprowadziła trójstopniowy podział terytorialny państwa, chciałabym Państwu przypomnieć to, o czym mówił nam na sesji inauguracyjnej, rok, Koper-, inaugurującej rok kopernikański w naszym województwie Wojciech Orliński, autor najnowszej biografii Kopernika. Pan Orliński zwrócił uwagę na konflikt, czy też pewien ideowy spór Mikołaja Kopernika z innym kanonikiem, Pawłem Płotowskim, który chciał z dalekiego Krakowa zarządzać Warmią, co wywołało sprzeciw Mikołaja Kopernika. Pokazuje to, jaki stosunek Mikołaj Kopernik miał do podziału władzy i że prawdopodobnie uważał, że władze centralne powinny mieć ograniczony wpływ na decyzje regionalne. dwadzieścia pięć lat temu powstały powiaty i województwa właśnie po to, by o polityce regionalnej mogli decydować ludzie tu mieszkający, znający dobrze potrzeby miejscowej, miejscowej ludności, potencjał danego terenu. Reforma administracyjna dała nam jednak nie tylko pewnego rodzaju niezależność od władz centralnych, ale również obarczyła nas odpowiedzialnością.
Za region. My jako Sejmik Województwa odpowiadamy za nasze decyzje dotyczące regionu przed mieszkańcami. Naszą rolą jest to, by podejmować takie decyzje, aby mieszkańcom naszego regionu żyło się coraz lepiej. Jakość naszego życia zależy w dużej mierze od poczucia bezpieczeństwa, które w ostatnich latach zostały poważnie zachwiane. Najpierw przez wirusa, od ponad roku przez wojnę za naszą wschodnią granicą. To czas, kiedy szczególnie doceniamy znaczenie członkostwa w NATO, które stało się dla nas gwarantem bezpieczeństwa. Na dzisiejszej sesji odbędzie się uroczyste wręczenie wyróżnień województwa kujawsko-pomorskiego, w tym wyróżnienia Stella Copernicana Kujawie et Pomeranie dla Centrum Szkolenia Sił Połączonych NATO w Bydgoszczy. Samorząd województwa pragnie w ten sposób podkreślić, jak bardzo jako województwo cenimy sobie współpracę z centrum, a także poczucie bezpieczeństwa, jakie daje nam obecność jednostki w naszym regionie. Chcemy również podziękować centrum za zaangażowanie w życie lokalne naszego regionu. Mówiąc o wojnie i poczuciu bezpieczeństwa, znowu możemy odwołać się do Mikołaja Kopernika, który sprawdził się również w roli dowódcy i stratega, pełniąc rolę komendanta obronnego zamku w Olsztynie podczas walki z Krzyżakami. Działalność Mikołaja Kopernika na tak wielu płaszczyznach i jego interdyscyplinarny dorobek mogą być inspiracją dla wielu z nas, a szczególnie dla młodych ludzi. Mogą być zachętą, by rozwijali własne zdolności i zainteresowania w wielu dziedzinach, bo przykład Mikołaja Kopernika pokazuje, że prawdziwy geniusz nie zna ograniczeń. Dziś znajdujemy się we Włocławku, w stolicy Kujaw, gdzie, jak podaje wielu historyków, przebywał w latach tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden Mikołaj Kopernik. Kilkunastoletni Kopernik miał być uczniem przy tutejszej szkole katedralnej, wyróżniającej się wówczas wysokim poziomem nauczania. Pamiętajmy, że kilkaset lat, kilkaset lat temu Włocławek jako siedziba biskupia należał do najważniejszych ośrodków życia kulturalnego, naukowego i religijnego. To jedno z najstarszych miast w Polsce. W połowie dziesiątego wieku funkcjonował tu ważny gród obronny, a odkąd w dwunastym wieku przeniesiono do Włocławka siedzibę biskupa kujawskiego, miasto zyskało jeszcze większe znaczenie. Kto wie, czy to właśnie nie we Włocławku narodziły się naukowe pasje i zainteresowania młodego Kopernika. Wiele zabytków dzisiejszego Włocławka istniało już za jego życia. Mikołaj Kopernik mógł odwiedzić nie tylko wspaniałą katedrę, ale również na przykład kościół świętego Witalisa.
Jeśli Mikołaj Kopernik uczył się we Włocławku, trudno wyobrazić sobie, żeby czas wolny, szczególnie w ciepłe miesiące, spędzał wyłącznie w mieście. Jestem przekonana, że wraz z przyjaciółmi uciekał za miasto, by odpoczywać na łonie natury, leżąc w słońcu na kujawskich łąkach albo relaksując się w cieniu kujawskich lasów. Malownicze kujawskie równiny od wieków były inspiracją dla wielu artystów, pisarzy i malarzy. Pozwolę przytoczyć sobie fragment wiersza Franciszka Becińskiego, Piewcy Kujaw. Równina het, precz równina, rzecz gdzie indziej rzadka. Gdzie nie poleci oko, nigdzie się nie garbi, ani fałdy nie zagina, jak stół gładka. Kujawy to nie tylko piękne krajobrazy, ale również bogactwo tradycji i obyczajów. To jeden z najbardziej wyrazistych regionów kraju, ale o tym opowie Państwu w swojej prelekcji pani Krystyna Lewicka-Ritter, autorka książki w Kujawsko-Pomorskim z Oskargiem, z Oskarem Kolbergiem pod rękę. Szanowni Państwo, tak jak mówiłam na początku mojego przemówienia, mam nadzieję, że powrót do Włocławka po trudnych dla naszego regionu, kraju i świata trzech latach przełamie złą passę i wkroczymy w nowy, lepszy czas. Musimy wierzyć w to, że jako społeczeństwo wyjdziemy z tego mrocznego cienia, jaki nad nami zawisł od wybuchu pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku. Wyjdziemy jak kiedyś, gdy budziła się epoka odrodzenia, w nowy, jasny okres. Renesans to epoka, która olbrzymów potrzebowała i olbrzymów rodziła. Takim olbrzymem był Mikołaj Kopernik. Czy nasza epoka takich olbrzymów potrzebuje? Czy my możemy się nimi stać? Myślę, że nie. Ale wiem, że każdy z nas, mieszkańców województwa kujawsko-pomorskiego, powinien przynajmniej spróbować, tak jak humaniści w szesnastym wieku, koncentrować uwagę na sprawach ludzkich, godności człowieka i jego wolności, podkreślać możliwości rozumu ludzkiego oraz wartość wiedzy o świecie i możliwość jej zdobycia. Pamiętajmy, że musimy nieustannie wyzwalać swe siły, swą piękność i swą dobroć, całą swą duszę. Musimy wsłuchać się głęboko w humanistyczne przesłanie świętego Jana Pawła drugiego, patrona województwa. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry, pod prąd. Przedzieraj się, szukaj, nie ustępuj. Wierz, że ono musi tu gdzieś być. Gdzie jest źródło? Gdzie jest źródło? Cisza. I z tą ciszą zostańmy.